Dziś targi odwiedzi sam minister spraw wewnętrznych. Twoim zadaniem będzie poprowadzenie pokazu nowego sprzętu. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, minister mianuje cię szefem nowego Centrum Sytuacji Kryzysowych. Na marginesie. Jeśli twoja mysz jest wyposażona w rolkę, możesz zmieniać obszar widoczny na ekranie za jej pomocą. Kliknięcie na rolce spowoduje powrót do normalnego ustawienia. Minister będzie tu lada chwila. Oczyść miejsce pokazu. Wybierz policjanta, klikając na nim lewym przyciskiem myszy. Znakomicie. Teraz wskaż kursorem gościa, znajdującego się na miejscu pokazu. I teraz kliknij na poleceniu Odprowadź osobę. Zrozumiano. Teraz kliknij prawym przyciskiem w wybranym punkcie poza miejscem pokazu, aby odprowadzić tam intruza. Świetnie, przygotowania zakończone. Minister właśnie przybył. Możesz rozpocząć pokaz nowego sprzętu. Najpierw zademonstruj nowe nożyce hydrauliczne. Kliknij lewym przyciskiem myszy na strażaku. Dobrze. Teraz kliknij prawym przyciskiem myszy na wozie technicznym, by obejrzeć narzędzia znajdujące się w środku. Wybierz nożyce hydrauliczne. Tak, jest. Wyśmienicie. Teraz naprowadź kursor na wrak. Kliknij prawym przyciskiem, by wydać strażakowi polecenie otwarcia pojazdu i oswobodzenie uwięzionego pasażera. Doskonale! Ranny pasażer został uwolniony. Nawiasem mówiąc, w tym ćwiczeniu rannego zastępuje specjalny elektroniczny manekin. Teraz niech strażak wsiądzie do wozu sprzętowego. Kliknij prawym przyciskiem na tym samochodzie. Wybierz rozkaz wsiadać. Jasne! Dobrze. Ten samochód nie jest już potrzebny. Wyślij go z powrotem do bazy. W tym celu kliknij na nim prawym przyciskiem myszy i wybierz rozkaz powrót do bazy. Teraz kliknij na strzałce pod licznikiem budżetu, aby przejść do Centrum Dowodzenia. Witaj w Centrum Dowodzenia, stąd kierujesz przebiegiem wszystkich misji. Kliknij na podświetlonym ekranie, aby wysłać z bazy karetkę. Kliknij lewym przyciskiem myszy na ambulansie, by go uaktywnić. Znakomicie. Teraz musisz przydzielić załogę do ambulansu. Kliknij lewym przyciskiem na lekarzu pogotowia, a potem na pielęgniarzach. Potwierdź polecenie, klikając na przycisku Start. Teraz kliknij na strzałce pod licznikiem budżetu. By wrócić do centrum, kliknij lewym przyciskiem myszy na głównym ekranie, by wrócić na teren targów. Kliknij prawym przyciskiem myszy na karetce i wybierz rozkaz wysiadać. Dobrze, tak. teraz kliknij lewym przyciskiem na lekarzu pogotowia a potem prawym na ofierze wypadku, aby lekarz Jasne. rozpoczął leczenie. Lekarz pogotowia zbada ofiarę i postara się ustabilizować jej stan, aby można ją było przewieźć do szpitala. Nasz ranny jest w stanie zagrażającym życiu, więc lekarz musi najpierw przywrócić rytm serca, używając defibrylatora. Stan rannego widoczny jest w postaci czerwonego paska pod ekranem EKG. Stan ofiary wypadku jest teraz stabilny. Pora jak najszybciej przewieźć rannego do szpitala. Teraz kliknij prawym przyciskiem na rannym, aby pielęgniarze wzięli go na nosze. Tak? Znakomicie. Kliknij prawym przyciskiem na ambulansie, by umieścić w nim rannego. Jasne. Teraz najważniejsze jest szybkie przewiezienie ofiary wypadku do szpitala, by można było podjąć dalsze leczenie. W tym celu odeśli ambulans z powrotem do bazy. Robi. Teraz zademonstrujesz możliwości nowego wozu strażackiego F-104. Wydaj polecenie, by wóz strażacki wyjechał z bazy. Wyśmienicie! Teraz kliknij lewym przyciskiem na wozie strażackim, a następnie prawym przyciskiem na płonącym wraku, by przystąpić do gaszenia ognia. Zaczekaj, aż pożar zostanie całkowicie ugaszony. Świetnie! Odeśli wóz strażacki z powrotem do bazy. Na koniec snajper z twojego oddziału specjalnego zademonstruje najnowocześniejszą broń. Najpierw wybierz snajpera, a potem ustaw kursor na celu daleko po lewej. Kliknij prawym klawiszem myszy, aby oddać strzał. Oczywiście! Świetny strzał. Teraz traf w pozostałe dwa cele, aby zademonstrować widowni celność broni. Oczywiście! Oczywiście! Trafiony! Dobra robota! Otrzymujesz od ministra nominację na szefa Centrum Sytuacji Kryzysowych. Powodzenia!